Jest przejście. Te opary nie wyglądają szczególnie zachęcająco. Zaraza. Muszę wstrzymać oddech. Jeszcze chwila i bym się udusił. Muszę omijać te trujące chmury, albo bardzo szybko przez nie przechodzić. Mm, magia to miejsce mocy. Muszę omijać te trujące chmury, albo bardzo szybko przez nie przechodzić.
Jak zimno. Muszę się gdzieś schować, bo zamarznę. I szybko znaleźć następne przejście. Może jak znajdę kolejną taką kryjówkę, to jakoś dojdę do przyjścia. Światło w takim miejscu. Ktoś musiał je zapalić. A jeśli mam szczęście, ten ktoś to pewien zgryźliwy wiedzący. Domy zasypane aż po dachy. Ciekawe, ile trwa ta śnieżyca. Oczywiście, co innego mógłbym tu spotkać.
Długo ci zeszło, jakieś problemy po drodze?
O, nie. Po prostu podziwiałem widoki. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Bo to prawda, to tu walczyłeś z projekcją Eredina, a wcześniej Ciri stoczyła tu walkę o ciebie.
O czym ty mówisz?
Nigdy się nie zastanawiałeś, jak to się stało, że opuściłeś czerwonych jeźdźców?
Wiele razy, ale nic nie pamiętam.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu i przeniosła do lasu pod Kaer Morhen.
Eredin zaczął ją ścigać. Przeze mnie? Czemu nic nie powiedziała?
A co by to zmieniło?
Co to za świat? N L?
Nie, to Ted Day Red, czas końca. Świat zniszczony przez białe zimno. Wszystkich nas to czeka, choć na różnych etapach istnienia.
Mówisz, jakby w ogóle cię to nie ruszało.
Eredin dał się przytłoczyć świadomości zagłady i teraz rządzi nim strach. Nie chce popełnić tego samego błędu.
Możesz jaśniej?
Nie tutaj i nie teraz.
Idziemy po Gelsa, ale właściwie ciągle nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Gels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf N L.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
Miałem nadzieję, że jednak się nie rozdzielimy.
Uprzedzałem cię, że to może się zdarzyć.
Którędy wypadła ci droga?
Przez świat, w którym umierało słońce, z trudem dotarłem do kolejnego przejścia.
Ty rozpaliłeś światło na szczycie?
Pomyślałem, że tak łatwiej ci będzie trafić. W końcu do tego służą latarnie, wskazują drogę.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę. Nie ma na co czekać. Chodźmy. Nareszcie.
To Tir Nalia?
Pałac Świadomości, dawniej Księżycowy, główna siedziba Gelsa.
Ładne miasto.
Miło, że doceniasz. Elfia architektura jest nieco bardziej wyszukana niż wasza.
Elaine.
Przypomina nieco Larę Dorren. Nie uważasz, Crevan?
Być może wzrostem, niczym innym.
O, widzę, że to dla ciebie nadal drażliwy temat. W takim razie zmieńmy go. Napijecie się czegoś?
Nie przyszliśmy tu na herbatę.
Hmm. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się tu ciebie, Wiedźminie. Swoją drogą zawarłeś interesujący sojusz. Tak z ciekawości, myślisz, że Avallac'h jest z tobą szczery?
Nie, ale to wasza cecha gatunkowa. Więc skończ sączyć jad, bo to nic nie da.
Wydaje mi się, że dostrzegam cień zniecierpliwienia na waszych twarzach. A zatem co was sprowadza?
Przyszedłem ci powiedzieć, kto zabił naszego króla.
Hmm, zadaliście sobie wiele trudu, żeby do mnie dotrzeć. A zatem kłamstwo, które dla mnie przygotowaliście, też musieliście dobrze dopracować.
Zobaczysz prawdę, wyśnisz ją.
Znalazłeś Onejromantę? Oni zawsze śnią prawdę. Czyli przeczucie mnie nie myliło. To będzie interesujące.
Owszem, pozwól z nami.
Wiedźmin Geralt, prawdziwy człowiek czynu. Można wiedzieć, dokąd mnie prowadzicie?
Do świata Aen Seidhe. Tym razem bezpośrednio.
Chodźmy, zanim zleci się tu straż.
Rozumiem, że nie muszę przedstawiać naszego gościa.
Witaj, Zireael. Więc to prawda, że jaskółka trzyma teraz z lisem.
Nie próbuj nas szczuć na siebie.
Nie pamiętasz, jak Avallac'h cię szantażował? Jak próbował cię zmusić, żebyś grzała łoże naszego króla? Dysponował twoim ciałem, jakbyś była świńską półduszą.
Pamiętam, ale jeszcze lepiej pamiętam, jak doradzałeś Eredinowi, co ma ze mną zrobić, gdy mnie już pojmie. I pamiętam, co czerwoni jeźdźcy zrobili w Kaer Morhen.
Nie przyszedłem tutaj, żeby się kłócić. Gdzie są obiecane dowody?
Zobaczysz je we śnie.
A tak, ona i romantka. Jej wizji nie da się zafałszować. Chcesz mi pokazać, jak Eredin zabił naszego króla. I co dalej? Mam podburzyć N L przeciw Eredinowi? Wywołać rewolucję i ogłosić Avallac'ha nowym królem?
Nie pochlebiaj sobie. Wystarczy, że wystąpisz przeciw Eredinowi.
Dobrze. Niech wieszczka wyśni mi ostatnie chwile mojego króla.
Wyśnij je nam wszystkim, żeby nie było żadnych niejasności.
Czemu nie?
Umarł król. Niech żyje król.
Wasza jedyna szansa to wydać mu bitwę na ustalonych warunkach, w tym świecie, w dogodnym miejscu. Musicie płynąć na Skellige i odnaleźć kamień słoneczny. Dzięki niemu wezwiecie Naglfar i Eredina. Eredin nie otrzyma posiłków od N L.
Postąpiłeś słusznie. Wkrótce otworzy się nowy portal do Tir na Lia. Ustabilizuję go i będziesz mógł wrócić. Chodź za mną.
Równie dobrze to mógł być blef. Mógł to powiedzieć tylko po to, żebyśmy go wypuścili. Zaraza. Trzeba go było przycisnąć.
Spokojnie. Avallac'h zna go lepiej. Wróci i wszystko nam powie.
O wilku mowa.
Geralt się martwi, że za szybko wypuściliśmy Ge'elsa.
Ostrożności nigdy za wiele.
Słusznie, ale wierzę, że Gels dotrzyma słowa i nie wesprze Eredina.
Wygląda na to, że masz jakiś plan. Może się nim z nami podzielisz.
Gdy znajdziemy słoneczny kamień, dzięki magii waszych czarodziejek ściągniemy okręt Eredina do zatoki przy wyspie Undvik. Król Gonu wpadnie w przygotowaną zasadzkę, a my go zabijemy.
Tak po prostu?
Pokonanie Eredina nie będzie łatwe, ale dokonamy tego. Zbierzcie wszystkich i widzimy się w porcie. Płyniemy na Skellige.